Witam, witam. Pobawimy się trochę z policją. Kurde, tak bliziutko było wcześniej. Mieliśmy wszystko wypełnione prawie. No dwa zadania, nie? Tak zajebiście było.
Members be advised, this suspect was last seen southbound.
Dobra, już się nie dam. Bo ja chcę crossa, wiecie? Ja chcę crossa już. Dawaj, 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 dawaj. No nie, bez pierdzielenia się, nie? Dawać te szroty. Wzią, wzią.
Copy, 3 Echo 15. On clear units right.
Mamy to. Ty w tą, a ja w tą. Dobra. I to było tak kurwa bliziutko wcześniej. A jak ja taki głupi byłem, mogłem spierdzić przed tą policją. Mogłem. Ale cwaniaczki, kurde, męskie pindy. Ale tego to nie przewidzieli, nie? To było tak bliziutko, tak się cieszyłem. Damy radę, spokojnie. O nie, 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 nie. Musimy zarządzić rozbiórkę. No i tu brakuje mi utworów takich starych, takich wiecie, z Need for Speeda.
I've got ground units clearing up and en route.
Moim zdaniem, z Need for Speeda Hot Pursuit i Undergrounda. Takie typowe do rozpieprzenia samochodów, nie? Ja uwielbiałem takie, lubiłem się bawić takimi, no. Lubię gry, jak się rozwalają samochody, uwielbiam. Mogę się wyżyć. Dopiero 100 tysięcy, a ma być 600, no. To było przypadkowo, ale okej. Ważne, że podziałało. Dawaj, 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 dawaj.
Bravo 33. Please update. Supervisor monitoring and requesting sitrep.
Powtórka z pół godziny temu.
All units be advised. Attention all units. Federal authorities now controlling the pursuit.
Ej, dosłownie, powtórka. Ten Viper mnie już denerwuje, bo się tak ślizga. Naprawdę, on się bardzo ślizga. O, koledzy. Za nich będę miał więcej punktów i większą kaskę. Jak chodzi o rozbiórkę. Dawaj, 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 dawaj. Ja myślałem, że tych 6 jest poziomów policji, a tu jest 5. To jest przykre. To jest trochę przykre, bo jednak uważałem to, że będzie trochę dłużej. Że jakoś większa zabawa będzie. Trudniejsza. No to już białe suki mnie gonią, no. Tak szybko to zleciało. Troszkę to szybko zleciało, no nie ukrywajmy. Za szybko. No ale mam dobre auto. Dlaczego nie Golfa? Od razu wam mówię, bo mi go szkoda. Szkoda mi Golfika, a tego mi nie szkoda. Golf jest 1, a Viperów jest 10. Każdy tak pewnie z was ma, że któregoś auta mu szkoda. Jak nie Lexusa, to Golfa, jak nie Golfa, to BMW. Na pewno jakieś u was auto w garażu, którego wam było szkoda. I nie używaliście tego auta. Szczególnie do policji. A wiecie, że to jest już szósty, już piąty poziom, te białe, a powinno moim zdaniem być szósty. A, bo mi się popierdoliło z karbonem. Okej, dobra. Bo w karbonie jest 6 poziomów. Jest jeszcze właśnie czarno-białe, nie? A to są białe już. Okej. No i dobra, zobaczymy, na czym to polega.
Niech jadą za nami. A nie, jeść tylko by chciały pączki, nie? No i powiem szczerze, ja oceniam tą grę na zajebistą. Nie da się powiedzieć inaczej. Nie, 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 nie rób mi tego, nie rób mi tego. W poślizg musiałeś wpaść, serio? Dawaj, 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 dawaj. Kurde, chciałem go wpieprzyć w tego tira. Dosłownie, naprawdę, chciałem go w tego tira, nie? Jedziemy za mną, jedziemy, jedziemy. Wyścig o złoty tłok. Proszę państwa, wyścig o złoty tłok. Zaraz tu będą jechały lodówy. Dobrze, tu jeszcze nie dali tylko tego, wiecie, tych lodówek, tych sportowych, tych, nie oczywiście tych, które są, tylko tych nowoczesnych, tych grubszych. Ej, po co się wystawił? Po co on się wystawił? Uszkodziłem mu tylko drzwi, nie? Dobra, ale zobaczymy, jak to będzie szło. Ty w tom, ja w tom, okej. Patrzcie. Ten piąty poziom mi nie rośnie i to mnie trochę martwi. To mnie trochę niepokoi. I jeszcze tylko 2 minuty muszę wyczekać. 2 minuty. Uuu. Było odczuwalne. Było bardzo odczuwalne to. Więc jeden mały taki problem, jak chodzi o wyścig, ucieczkę. No i możemy zapłacić za to sporo. Tak jest moje zdanie. Blokada, blokada, blokada będzie kół. Będzie blokada. Będzie gdzieś blokada. Czuję to w kościach. Dobra, kamień miniowy już zrobiony.
Your cover is code 3. Last update was they're a few miles out. They should be there in 90 seconds.
Oj, bym się śmiał, jakbyśmy jeszcze uciekli im, nie? Osobiście będę się śmiał.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last through the state.
Chodź. Otóż to Transformersie. Ty w tą czy ja w tą? Okej. Szczerze, jestem taki trochę zdziwiony,
Confirming suspect last seen eastbound on Collins Boulevard. Suspect to be set up. Units to reference their GPS for position. Stand by for updates.
czy nam się uda uciec, czy nie. Z jednej strony chciałbym uciec, z jednej strony. Z drugiej strony mi wcale nie szkoda. Dobra, mamy to, mamy. Małymi krokami. No do bazy ich zaciągał nie będę, nie? Patrzcie, zobaczymy, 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 zobaczymy. Udało się, moi kochani, udało się nam spierdzić przed pracą. Znaczy nie przed pracą, tylko przed policją. Został nam tylko jeden kamień. Dwa kamienie? To sobie ja jak robicie? Okej, ucieczka w 2 minuty, no i rozpędzić samochód do 150. Najrozsądniej... Nie wiem, który wybrać. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. Najrozsądniej wrócić do garażu. Tak się zrobi, że wrócimy do garażu, zmienimy samochód, który ma, o, na przykład ten. Weźmiemy sobie, użyjemy... Co to jest? A, że informacja o bossie, okej. Coś takiego, żeby szybko spierdzielić, nie? Przed nimi. Pierwszy poziom. Ty złomie pierdolony.
Roger that, go ahead.
Nie wierzę, takiego złoma to jest chore. To jest chore. No nie wierzę, nie rób mi tego.
Copy that, Charlie 4.
Ty Mazdo.
I've got clearing up.
A ten to co, to rozbił się już?
Officers on the pursuit call. Suspect vehicle was last seen northbound on Rockridge Drive. Quadrant to be set up around the area. Coordination will be handled TAC 2.
No i teraz sobie wrócimy do naszego garażu. Zmienimy z powrotem na jakieś auto szybkie. No ale w sumie ja tak widzę, to one się prawie niczym nie różnią. One się prawie niczym nie różnią. Lamborghini. A w sumie dawaj to Lamborghini. Chociaż do czegoś się nada. W sumie. Tylko kurde, no nie wiem do czego. Bo też nie wiem, o co chodzi, wiecie, bo tu... A, dupa. Mhm. Udało się. Mamy to i mamy wszystko, moi kochani, zrobione, jak chodzi o to. Teraz bierzemy się za 8 wyścigów, ale to już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia już niebawem. Dzięki za dzisiaj. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję.